Cześć, witam wszystkich, nazywam się Marek Dąbrowski i przeczytam Wam swój wiersz z okazji Tygodnia Bibliotek. Zachęcam do wypożyczania książek, do czytania książek, do odwiedzania bibliotek online, jak i osobiście, o ile warunki będą pozwalały. Czytajcie dużo i najlepiej moje wiersze. Wiersz ma tytuł Granie na włos. Usłyszałem w dali grania. Za drzewami, na polanie, stał i grał, bo przerwał łowy. Słoń różowy, do połowy. Chwilę temu łowił dźwięki i choć nie miał żadnej ręki, dudnił nogą, trąbą doł, dźwiękiem wokół dżunglę ciął. Melodię grał dość radosną, co to przy niej włosy rosną. Łysi o tym się zwiedzieli i do dżungli tej pomknęli. Wnet zaczęło błyskać w krzakach. To na dżunglę łysych napad? Ano pewnie, bowiem słońce odbijało głów tysiące. Słoń na trąbie ciągle grał, chociaż inne plany miał i wnet łysym włos się zjawił. Wpół różowy słoń to sprawił. Grał tak głośno, bądźmy szczerzy, że się łysym włos aż jeżył. Dziękuję bardzo i zachęcam do odwiedzania bibliotek.